Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz i zapraszam Was do kolejnej reakcji. Tym razem special video, Halloweenowa wersja Talk and Talk od Fromis. Żeby jeszcze mi się nie udało ani razu nagrać nic z Talk and Talk, ani chyba We Go, bo cały czas coś innego wypadało. Tym razem nagrywam. Widziałem live, wiem, że są w stroju live, z live'ów, więc ja już jestem zakochany. Także nie będziemy przedłużać. Nakiok. Masakra, jak ona ślicznie wygląda. Moja Jiwon. Aha! Po prostu będą się bawić, a muzyka będzie lecieć. Dobra. No, mam nadzieję, Chaeyeon szybko wyzdrowieje. Chaeyeon. Chaeyeon. Soyeon w tych blond włosach wygląda wow. Yuri. Hey, Iceman to jest po prostu... Po prostu. Ciekawi mnie cały czas. Co to jest trzydziesty pierwszy dziesiąty, czyli październik. Czyżby coś się szykowało w styczniu? dwudziestego czwartego stycznia?
무한 repeat Clueless 끝말잇기 특별한 이 연결엔 주제 따위 안 중요해. 초록빛 배터리 빨개져 갈수록 널 향하는 맘 꽉 차 백 퍼센트 말끝을 더 내려 아쉬운 맘 빙빙 돌려. 자꾸만 가슴
<laughs>
오늘도 제 시간을 훌쩍 넘겨 나지막한 너의 목소리를 따라 멈출 줄 몰라. 이대로 다시 뻔
O!
들려줄래. 아주 것도 다 알고 싶어.
O!
빼곡히 채워 talk and talk.
O! Z tym pająkiem lata cały czas.
귓가에 물든 목소린 따스해. 해는 또 점점 이 밤을 밀어내. 내 맘에도 없는 끝인사 대신에 이유 없이 웃음을 터뜨려.
Pająk.
너도 나와 같단 말 안 해도
Serio, naprawdę jak wampirzyca to wygląda.
우리들만의
Mega mi się podoba ten taki
마구마는 밤도 우리로만 채워져갈 emotion.
ala wiktoriański klimat. Tam Sherlocka Holmesa i tak dalej, i tak dalej. Wymieszane wszystko. A live mi się mega podobał. Się nie mogę napatrzeć na Jiwon. Cała Jiwon. Ojej. O, to było dobre. Się ubawiłem. Z tym pająkiem po prostu jechały po całości. Biedna nogi się straszyła jak byk. O, fajne to było. Ej. To mi się takie podobają, jak są tak całkowicie na luzie. Niby wszystko nagrane, nie? Niby to śpiewają, a potem jeden moment, który wszystko rozwala, już wiadomo. Że muzyka leci, one będą sobie robić co innego zupełnie. O, dobre, dobre. Kocham Fromis. W szczególności właśnie za, za to, że są sobą.
No dobra, no powiedziałem tyle, co powiedziałem, tak? Kocham Fromis i tyle, no. Świetnie się bawiłem. Ta piosenka z, z każdym słuchaniem coraz fajniej wchodzi. Także jeśli wam się też to podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pamiętajcie o dzwoneczku. Link do M V zostawiam na dole w opisie. Zrobiłem? Nie. Nie. I widzimy się już niedługo w kolejnym, bo dzisiaj będę planować wrzucić trzy filmiki. Jeden już był z Pixie. Teraz kolejny będzie właśnie ten. I będzie jeszcze jeden, ale nie powiem. Nie powiem. Także trzymajcie się. Hejos.